Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam kurczaczki po tygodniu. Trochę żałuję, że nie nagrywałam wcześniej, bo one po prostu rosną w oczach. Jest tutaj 35 kurczaczków. Jeżeli pamiętacie filmik sprzed tygodnia, to widzicie, jak one po prostu urosły. I są głośne, <laughs> są przesympatyczne. Po prostu był jeden taki malutki, który nie wiadomo było taki osłabiony, ale też dostał domek z pudełka po herbacie i już jest dużo silniejszy. Ale o, widzicie, zaraz właśnie otworzę, pokażę Wam, co się dzieje w momencie, kiedy wczoraj dostały nowy domek, klatkę po ten i zobaczcie, co się zadziewa. Zaraz grzęda. <laughs> Ojej, o, i kolejne. <laughs> To są po prostu przecudowne. Przed chwilą na chwilę otworzyłam to 4 czy 5. O, każdy inny. Zobaczcie, jakie to śliczne są. No, trzeba będzie tego jednego złapać. Kochanie, wejdź tutaj. O. Ale zobaczcie, jak po grzędzie chodzą. <laughs> Właśnie te białe, żółto-czarne są jak na razie, zauważyłam, że najodważniejsze. Pomarańczowe są też niektóre dość odważne. Są bardzo duże, są największe. Zobacz, no same... <laughs> O, i szary. <laughs> Wow! I ja... Niestety muszę kończyć, bo muszę ratować kurczaczki. <laughs> Ale se chodzą, chociaż nie. Już. Ale niezwykle. <laughs> Co za przygoda. Są po prostu bajeczne. Ale zauważyłam, że jak był karton i z góry do nich podchodziłam i w ogóle jak podchodzę z góry, to się bardzo przestraszają. Tak sobie pomyślałam, jak teraz je obserwuję i jestem z boku i są spokojniejsze, że prawdopodobnie to taki instynkt, że z góry to cień ptak i ten. <laughs> I dalej do góry, do góry, kochanie, do góry. <laughs> Dobra, kończymy zabawę, bo kurczaczki latają po podłodze. <laughs> Na razie.